Pierwszy raz idę na jakiekolwiek mistrzostwa i całkowicie nie wiem, jak to się <laughs> robi. Tu jest harmonogram. Jo, jest 14.
<laughs> U mnie jest 16 godzina.
To nie tu, tyle to wiem. Ej, gdzie są teraz mistrzostwa, ludzie? Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> Zasady czatu. To niemiłe. Nieprzestrzeganie tych zasad może skutkować tymczasowym lub stałym zakazem korzystania z czatu. Ten zakaz to ja sobie A, jodłowy gaj. O, dobra. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby ktoś odpisał. Czajcie, to niesamowite. To jakiś cud nad Wisłą się zdarzył. Wioska Jodłowy Gaj. I tak jadę bez sprzętu, bez przygotowania, z nieogarniętym koniem. Okej, mam 13 minut. Wiecie, co da się zrobić przez 13 minut? Nic się nie da zrobić. Klikniesz V na klawiaturze, to masz rozpis... Co? A! O! A właśnie! Ej, dobre gówno. Dzięki, Kelly. A co ty chcesz, Julia? Odejdź ode mnie. No przestań! Nie! <laughs> Idź! No, odeszła, dobra. Miałam flashbacki.
Hej, hej.
W ogóle wy tak lubicie, jak ja drę japę, a ja tak nienawidzę potem tego montować. I jak przecinam materiał, to nagle, nie wiem, walnęłam kubkiem albo rykłam na cały głos i ja mam takie, ja pierdzielę, zamknij ten ryj w końcu. Każdy kamień milowy to nowe animacje i nagrody symbolizujące twoje osiągnięcia. Gdzie? Chyba w dupie, moi drodzy. Ja mam tu tylko wstęgi. I nie, nie, nie. Nie usprawiedliwiajcie ich tym, że a, może potem będą. Mnie to nie obchodzi. Napisali to w tej aktualizacji, więc czemu teraz tego nie ma? Tylko są jakieś tandetne wstążki. Nie mam pojęcia, ale jest to żenujące. Jest to podpierdzielony od innych gier system zachęcania graczy do grania, ale jest to już tak podstawa podstaw w grach, że mnie to nie dziwi, że to zrobili w końcu. No bo co zrobią? No nic nie zrobią, no. Jak macie jakieś te protipy dla mnie na mistrzostwa, to możecie dać, będę bardzo wdzięczna. W przyszłości mi się przydadzą. A wezmę sobie kartoflany. Kartoflany wyścig jest bardzo rzadkim osiągnięciem, bardzo ważnym w tej grze. I w ogóle dlaczego to nie jest jedna z najważniejszych wstęg, jakie tutaj w ogóle istnieją? Nie rozumiem. Dobra, wyglądam okropnie, okropnie się czuję. Czy ja chcę weterynarz? No nie. A jakbym szybko mu dała, czy to nie ma sensu?
I'ma put her in a dungeon under. None them birds ain't eating, they dying of hunger. Mother, I me, who is this?
O, ja pierdzielę. Jestem geniuszem. Patrzcie, jakie ohydne medale mają. Ja to mam w ogóle stylowy. Mhm. Czemu tak szybko wystartowali? Co się dzieje? Ja pierdzielę. Ja nawalam tą... No nie! Ja nawalam tą strzałką jak nienormalne, chociaż to nie działa. Ale cóż, jestem siódma. Jest źle. Ale chociaż nie jest źle. Zazwyczaj byłam ostatnia. O, to było... To było...
Głupie. No i jestem 10, no. Co fotoradar mnie <laughs> kuźwa złapał. Aha, a wam się nie za mocno pośpieszyło, moi drodzy, cholera jasna? Będę szybciej od ciebie. <laughs> Ja! Wow! Zadałam wam bardzo ważne pytanie. Które miejsce zazwyczaj zajmujecie? Nie wiem, jak 20 można, to już chyba całkowicie poza czasem trzeba być. Patrząc na wasze odpowiedzi, dochodzę do konkluzji, iż jesteście jakimiś walonymi cyborgami, bo zazwyczaj macie od pierwszego do ósmego miejsca. Ale na przykład Strawberry Pimp, Renata albo Groszek biorą ze mnie przykład i są ostatnie w grupie. Yo, mamy przedstawicieli ostatniego miejsca! Nie wiem, jak to robicie, ale powodzenia w życiu. Fiordeczek albo Sasza są przedstawicielami osób, które wywalają się w połowie wyścigu. Nie powiem, czasem też tak robię. A Polka odwaliła dosyć długi esej opowiadający o wszystkich mistrzostwach. Jakieś nowa ikona. Przedmioty w okolicy. Ale bez sensu. Przecież te kwiaty były już dawno. Rok temu. Jak nie lepiej. Tylko że nie działały. Weź już, kuźwa, nie denerwuj mnie nawet. Nowe maści. Tylko że ja nie wiem, jakie są nowe maści. Ty jesteś nowy, bo ciebie tu nie było i ty jesteś nowy. Nudny. Przedmioty. Jakieś nowe. Żaliks totalny. Gdzie wy jesteście? Nawet nie wiem, gdzie one są. Gdzie wy je dodaliście w ogóle? To sklep globalny. Co to jest? No cóż, no ciekawe, jak dodadzą zestawy w przyszłym tygodniu. Dajcie znać, czy zamierzacie zbierać te punkty na mistrzostwach i do zoba w kolejnym tygodniu. Siema.